Dzisiejszy odcinek z cyklu Ogród Ozdobny będzie dla spóźnialskich. Co zrobić, jeżeli we wrześniu lub październiku nie posadziliśmy cebulek kwiatowych, a chcielibyśmy wiosną mieć własne tulipany, żonkile lub krokusy? Możemy posadzić je jeszcze w listopadzie. O czym jednak należy pamiętać, sadząc te rośliny z opóźnieniem? Odpowiedź na to pytanie w dzisiejszym filmie. Zapraszam! Dla przypomnienia, jesienią sadzimy między innymi takie gatunki roślin cebulowych jak tulipany, narcyzy, w tym żonkile, czosnki ozdobne, szachownice, czyli cesarskie korony, hiacynty, krokusy, szafirki, cebulicę syberyjską, kosaćce cebulowe, śnieżyce wiosenne czy przebiśniegi. W listopadzie nadal w ofercie sklepów ogrodniczych i internetowych jest szereg gatunków i odmian roślin cebulowych, które sadzimy jesienią, a które kwitną wiosną. O tej porze są one także często w przecenach. Warto po nie sięgnąć, bo pogoda coraz częściej pozwala na wydłużenie sezonu sadzenia roślin w ogrodzie. Wystarczy, żeby temperatura była powyżej zera i żeby ziemia nie była jeszcze zmarznięta. Tulipany, hiacynty, szafirki czy narcyzy muszą przejść okres chłodu, żeby zainicjować kwitnienie. Ten okres powinien trwać około 8-12 tygodni. Zatem czas od listopada do marca lub kwietnia jest w zupełności wystarczający. Pytanie tylko, czy rośliny te nie przemarzną i czy zdążą się odpowiednio zadomowić w wyznaczonym dla nich miejscu na rabacie. Wiele zależy od pogody. Jeżeli będzie łagodna zima, to nie będzie z tym żadnego problemu i wiosną będziemy mogli podziwiać piękne, kolorowe kwiaty. Jeżeli będą zapowiadane z kolei siarczyste mrozy, będziemy musieli pomóc takim cebulkom i bulwom poprzez dodatkowe zabezpieczenie. Na przykład z warstwy zdrowych liści, które opadły z drzew, ze stroisza z iglastych gałązek lub z agrowłókniny. Dobrym pomysłem przy późnym sadzeniu cebulek kwiatowych jest też posadzenie ich nieco głębiej niż mówi ogólna zasada, która zakłada umieszczenie cebulki lub bulwy na głębokości trzykrotnej jej wielkości. Czyli jeżeli mamy cebulkę tulipana o wielkości około 4 cm, to we wrześniu posadzilibyśmy ją na głębokości około 12 cm. W listopadzie zaś możemy ją zagłębić nieco bardziej i posadzić na przykład w 15-centymetrowym dołku. Możemy też zamiast tego po prostu przysypać miejsce sadzenia dodatkową warstwą ziemi, którą wczesną wiosną zbierzemy, zanim pojawią się kiełkujące liście. Sadząc cebulki z opóźnieniem musimy też być bardziej ostrożni, ponieważ często wypuszczają już one liście i korzenie, zwłaszcza jeżeli były do tej pory przechowywane w chłodnym miejscu. Uważajmy, by nie uszkodzić tego, co już zaczęło rosnąć.
Dokonując późnego zakupu cebulek kwiatowych, możemy też trafić już na przebrany materiał. Może się też zdarzyć, że znajdziemy jeszcze cebulki lub bulwy w swoich ogrodowych zapasach, o których zapomnieliśmy. Tak akurat stało się w moim przypadku. I jeżeli niepokoi nas trochę wygląd naszych cebul, możemy je przed sadzeniem zaprawić, co pozwala zwiększyć zdrowotność roślin i zapobiega chorobom grzybowym oraz chroni przed bakteriami. Zaprawiać można na sucho lub na mokro. Na sucho można to robić na przykład w biohumusie lub mączce bazaltowej. Mączka bazaltowa, czyli zmielona skała wulkaniczna, ma w swoim składzie wiele minerałów i krzemionkę, która wpływa na lepszą odporność roślin. Jest ona także naturalnym nawozem i przyda się zwłaszcza wtedy, gdy gleba w naszym ogrodzie jest nieco kwaśna. Wystarczy cebulę obtoczyć w mączce dzień lub kilka dni przed sadzeniem. Bardzo ważnym elementem sadzenia roślin cebulowych jest ich rozmieszczenie na rabacie. Warto więc poukładać je sobie wstępnie, planując też ewentualne późniejsze nasadzenia, np. bratków czy pierwiosnków, które będziemy chcieli kupić i dosadzić wiosną. Na opakowaniach często jest podana sugerowana rozstawa między cebulkami lub bulwami poszczególnych gatunków. Ja jednak sadzę je grupami, nieco bliżej siebie. Za to większe odstępy robię właśnie pomiędzy tymi grupami. Rośliny te w ogrodzie preferują piaszczysto-gliniaste, próchniczne gleby, przepuszczalne i wilgotne, ale nie podmokłe. Nadmierna ilość wody może powodować gnicie cebul. Dobrze rosną w słońcu i w półcieniu, w glebie o odczynie 6 do 7 pH. Można je posadzić na przykład pod drzewami liściastymi. A jeżeli nie mamy już miejsca w ogrodzie, a chcielibyśmy wiosną cieszyć oczy tymi wesołymi kwiatami, możemy posadzić cebulki wybranych gatunków w donicy produkcyjnej, którą następnie należy zadołować w ziemi lub zabezpieczyć, na przykład styropianem na balkonie. Taki sposób uprawy pozwala także na wczesnowiosenne pędzenie tych roślin w domu, przyspieszające kwitnienie. Wtedy kwiatami tulipanów, narcyzów czy krokusów możemy cieszyć się już nawet w styczniu lub w lutym. Znane powiedzenie mówi, że lepiej późno niż wcale. Pamiętajmy jednak, że listopad to już ostatni miesiąc, w którym możemy sadzić cebulki kwiatowe. W grudniu już będzie za późno. I to tyle na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.